121, 122, 123. Lecimy bezpiecznie, bo niebo jest na swoim miejscu, mamy kierownicę, a tam jest woda. Będziemy łowić ryby, jedziemy z Nowego Sącza i mam przynętę na grubą rybę.
Tu?
Tak, wjeżdżamy na molo. Tak, Passatem w TDI, co nie jednemu się śni. O, a tu będziemy zarzucać kija. Więc wypłynęliśmy na szerokie wody. Mamy <laughs> haczyk na grubą rybę. <clears throat> Mam tu pomocnika. Przytrzymaj kamerę. O, grube ryby potrzebują dużej przynęty. A teraz? Teraz będziemy zarzucać. Dawaj. O i... No, czekaj, dawaj no. I czekamy na krokodyla. Odbój. Branie, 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 ciągnij, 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 ciągnij. A to chuj zeżar przynętę. <laughs> Dobra, odbój.